Znajdujemy się w Muzeum Toruńskiego Piernika z okazji Świątecznego Festiwalu Toruńskiej Katarzynki. Najistotniejsze na samym początku jest wybranie odpowiedniego drewna. Najbardziej miękkie, najbardziej popularne drewno do rzeźbienia to drewno lipowe. Ono jest też najlepsza do samej nauki snycerstwa, jednak lipa również między sobą się różni, zwłaszcza jak chodzi na przykład o gęstość słojów. Tutaj można zauważyć, jak duża może być różnica w przyroście rocznym słoja i im większy ten przyrost, tym drewno jest bardziej miękkie i na przykład takie drewno jak tutaj nie nadaje się do rzeźbienia takich precyzyjnych form, jak detali, jakie mamy w formach piernikarskich. Dlatego już na tym etapie takie niuanse są istotne. Najbardziej trwałe i najlepsze do wykonywania detali jest twarde drewno, na przykład drzew owocowych. I tutaj mogę pokazać trzy takie przykłady. Drewno gruszy, drewno orzecha włoskiego i drewno jabłoni. Na sam początek należy ołówkiem wyrysować sobie, czy to z szablonu, czy to od ręki, czy przy pomocy cyrkla, sam rysunek tego, co chcemy wyrzeźbić. Tutaj w takiej katarzynce mamy jeden główny plan, także wszystkie te okręgi są pogłębiane na tą samą głębokość. Następnie przejdziemy do rzeźbienia liści, tych pierścieni obwodowych i sam ornament. Dobór dłuta do tego jest kwestią bardzo dowolną. Nie ma tutaj jakichś sztywnych zasad. Najlepiej stosować takie dłuta, które po prostu danej osobie najlepiej odpowiadają, mniejsze lub większe. Możemy to robić tego typu dłutem. Powiedzmy, że jest to średnie dłuto. Trzeba mieć świadomość cały czas, że pracujemy w twardym drewnie. Dłuta muszą być bardzo ostre. To samo możemy zrobić nieco mniejszym dłutem, jeśli ktoś ma mniej siły lub mniej doświadczenia. Oczywiście zajmuje to wtedy więcej czasu.
A istnieje również możliwość, jeśli dysponujemy takim dłutem, wykonania tego tak dużym, szkicowym dłutem, które na pierwszy rzut oka nie wydaje się do takich rzeczy odpowiednie. Niemniej pozwala nam w sposób bardzo szybki i dosyć czysty de facto do zrobienia takiej formy potrzebnych jest nawet kilkanaście różnych rodzajów dłut. Do tego dłuta, które są używane przy takim tworzeniu form piernikarskich, one są w specyficzny sposób zaostrzone. Dłuta przeważnie, może pokażę na tle drewna, są ścięte na równo, jak chodzi o tą fazę. To są takie, tak są zaostrzone standardowo dłuta snycerskie. Podobnie tutaj. Natomiast dłuta do tworzenia form piernikarskich, część z nich jest zaostrzona w sposób taki zaokrąglony. Samo ostrze dłuta jest zaokrąglone w różnym stopniu, posiada różne łuki. O, tu jeszcze jest taki przykład. Wynika to z tego, że zwłaszcza tymi drobnymi dłutami pracujemy w sposób zacinania w głąb drewna i przez to, że to dłuto ma kształt łuku, ono tworzy specyficzne zacięcie. Widać to choćby na tych listkach. Wyrzeźbienie ich jest możliwe właśnie tego rodzaju zaokrąglonym dłutem. Forma piernikarska jest przykładem reliefu negatywowego, wgłębnego. I uzyskujemy z niego wycisk piernika, który jest pozytywem. Dlatego w czasie pracy nad formą trzeba sobie niejako wyobrazić to, co powstanie, odwrócić jakby ten efekt. To taka najprostsza i najprostszy i najszybszy sposób, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądał wycisk. Nieraz jest to niezbędne, żeby pewne rzeczy skorygować. Widzimy, czy potrzeba jakieś fragmenty pogłębić, czy poprawić. Zwłaszcza jest to potrzebne, kiedy rzeźbimy trudniejsze motywy, jak na przykład postacie, gdzie mamy detale dłonie, twarze w różnych skrótach. Podobnie również motywy związane z architekturą.
No, jest to już dosyć skomplikowane i tutaj takie wyciski są niezbędne. Forma nie jest na sam koniec w żaden sposób impregnowana. Później w czasie wycisku jest ona nasączana olejem roślinnym i ten olej już sam w sobie zabezpiecza i impregnuje drewno. Do tego jeszcze podkreśla te walory estetyczne, wydobywa kolor i rysunek słojów, co uszlachetnia jeszcze tą formę. Tradycja piernikarska, można powiedzieć, że łączy w sobie różne dziedziny, że jest niejako interdyscyplinarna. Łączy nie tylko sztukę wypiekania pierników i zdobienia ich, ale także właśnie tą sztukę rzeźbienia form piernikarskich, sztukę snycerską, która jest początkiem całego procesu powstawania pierników. Myślę, że jest to istotne, ponieważ ten pierwotny zamysł, jaki miał rzemieślnik, on wpływał na formę, na popularność też tych pierników, na późniejszy efekt tego, co ludzie spożywali, trzymali w rękach. Można powiedzieć, że formy piernikarskie sprawiały, że sztuka wkraczała w życie codzienne ludzi i podobnie może być dzisiaj. Dlatego jak najbardziej zapraszam do wizyty w Muzeum Toruńskiego Piernika i poznania zarówno sztuki wypiekania pierników, jak również sztuki tworzenia form piernikarskich.